Gdyby połączyć siły wszystkich polskich stand-uperów i wszystkich polskich kabaretów, no to, że może w połowie tak dużo dobrego humoru można byłoby znaleźć jak w P Z P N-ie. No, nie wiem, no historyjka o tym, że P Z P N miał w Katarze swój osobny pokój z wódą i tak dalej, i że tam jakiś pojedynczy działacz miał do tego miejsca klucze, no to, to są rzeczy, których nie da się zmyślić po prostu, są tak, tak absurdalne. Nie ma w ogóle, nie ma w ogóle porównania i to też dosyć jest wymowne, tak, że już teraz chyba z taką nostalgią podchodzi się do czasów, kiedy Zbigniew Boniek był prezesem P Z P N-u, bo co zrobił Boniek?
Oczywiście, zdecydowanie.
Co zrobił Boniek tak naprawdę takiego? Okej, trafił z Nawałką, to jest fantastyczne i nie, nie ma co mu tego zabierać i, i nigdy mu tego nie zabiorę oczywiście. Natomiast jego największym osiągnięciem było to, że to jest człowiek w miarę obyty, że był za granicą dużą część życia, że dalej jest z Włochami mocno powiązany, że potrafi się sensownie wypowiadać i że nie ma wokół siebie takiej otoczki przaśności, bym powiedział. I to wystarczyło, żeby on miał wizerunek tego, który zaprowadził wielki profesjonalizm w naszej piłce, który sprawił, że jest nie wiadomo jak super i że, mm, i że w ogóle to, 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 to była jakaś utopia.